Cześć wszystkim, ja jestem Hiacynta, witam u mnie na kanale. Moi drodzy, jak jesteście tutaj nowi, to my czytamy Biblię razem, po prostu, nic więcej się tutaj nie dzieje. Jak jesteś osobą, która ma problem z czytaniem Biblii, to bardzo zachęcam do tego, żebyś się dołączył do tej serii. W tym momencie jesteśmy na Przysłów. Czytamy, w Przysłów jest trzydzieści jeden ksiąg, my już zdążyliśmy przerobić siedem, ze względu na to, że ja zaczęłam od końca, później wróciłam znowu do początku i teraz jesteśmy na szóstym. I moi drodzy, e, cieszę się, że tutaj jesteście. Naprawdę, cieszę się, doceniam to, że tutaj jesteście ze mną w tym momencie. Ja się cieszę, że ja też e, to robię, mimo tego, że to jest ciężkie, mimo tego, że dużo się dzieje teraz na świecie i ciężko jest, e, wiecie, w ogóle cokolwiek zrobić w tym momencie. Przynajmniej ja mam taki problem, że jedyne, z czym nie mam problemu, to jest oddychanie. Więc, <laughs> więc tak to wygląda. Dobra, zanim zaczniemy, to nie tylko podziękuję Wam za to, że jesteście po raz kolejny, ale powiem Wam tak, że moja Biblia, bo dużo osób się pytało, Hiacynta, jaką Ty masz Biblię, że ona ma takie wielkie marginesy, że tu możesz robić notatki. To jest po prostu, jak wpiszecie sobie gdziekolwiek Biblia, nie wiem, U B G, Tysiąclecia, cokolwiek, wpiszcie sobie szerokie marginesy. I tyle. I to Wam rozwiąże problem, bo D M-y u mnie się nie kończą na temat tego, skąd ja wzięłam tyle miejsca w Biblii na te notatki. Także, moi drodzy, po prostu wpiszcie szerokie marginesy i wyskoczą Wam wersje. Moja Biblia jest z Fundacji Wrota Nadziei, wersja dwa tysiące siedemnaście i to jest U B G. Aczkolwiek, jeśli jesteś katolikiem, jeśli jesteś osobą, która ma troszeczkę inne wierzenia, to sprawdź sobie wersję, ze względu na to, że wersja protestancka, jaką ja mam, a wersja katolicka Biblii różni się, ze względu na to, że niektórych ksiąg u mnie nie ma, a u was są. Na przykład w Biblii Tysiąclecia jest sześć ksiąg więcej, tak mi się przynajmniej wydaje, a w U B G tych ksiąg nie znajdziemy. Także tak, dobra. Zanim zaczniemy, pragnę przypomnieć, że ja seplenię i że ja nie umiem czytać, ale dzisiaj się postaram dobrze wszystko przeczytać. Bądźcie wytrwali w tym, co mówię, ze względu na to, że bierze mnie chyba choróbsko i mój głos naprawdę jest głęboki, bo, bo coś nadchodzi po prostu i, i dlatego tak to wszystko słychać.
A więc tak, zanim czytamy, to się modlimy. Jeśli jesteś osobą, która się modli w ten sposób, jeśli jesteś osobą, która się modli w ten sposób, jakkolwiek się modlisz, tak zapraszam cię do tego, byś się teraz pomodlił. Nie wiem, czy się żegnasz, czy po prostu mówisz do Boga normalnie. W jakikolwiek sposób to robisz, to, to po prostu zachęcam cię do tego, byś się przyłączył do, do modlitwy przed czytaniem. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że mnie dzisiaj obudziłeś, że obudziłeś tych ludzi, którzy teraz oglądają, że oni są w stanie słyszeć, widzieć i oddychać. Panie, dziękuję Ci za to, że dajesz nam komfort w naszym życiu, na których nie zwracamy uwagi. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że mamy dostęp do Biblii w tym momencie, mamy dostęp do Słowa Bożego, bo w niektórych rejonach tego świata ludzie nawet nie znają, nie znają jakichkolwiek historii o Tobie, Panie Boże, i dziękuję Ci za to, że nie tylko znam niektóre historie, ale że mam dostęp do czytania całej księgi o Twojej dobroci i o tym wszystkim, co zrobiłeś. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że tutaj jestem i proszę Cię o to, byś otworzył serca tym osobom, które to teraz słuchają, żebyś otworzył moje serce na to, co Ty chcesz mi przekazać przez te słowa i by było to jasne dla osób, które nie rozumieją danych rzeczy. Panie Boże, proszę Cię, byś pobłogosławił te osoby, które teraz to oglądają, by ich dzień, ich tydzień i miesiąc i kolejny rok były wypełnione Twoją miłością i żeby pamiętali, jak przechodzą przez ciężkie czasy, że Ty jesteś blisko nich i niektóre, niektóre czasy to są sprawdziany, niektóre czasy to są lekcje nauki od Ciebie. Panie Boże, po prostu bądź z nami i pokazuj się od czasu do czasu, ale nawet nie pokazuj się w nie jakieś niesamowite znaki czy, czy cokolwiek. Boże, nie prosimy Cię o to, prosimy Cię o to, byś po prostu przypominał nam w naszej głowie, że Ty jesteś i że Ty jesteś Panem i że Ty jesteś dookoła nas. Okej. Dziękuję Ci, Panie Boże, za wszystko i, i spraw, żeby ten dzień był super po prostu. <laughs> Panie Boże, Ty, Ty jesteś w stanie naprawdę dużo zrobić, więc, więc poproszę taką małą rzecz od Ciebie, żeby ten dzień naprawdę był super. Dziękuję Ci, Panie Boże, i in Jesus' name we pray. Amen. Okej. Jak jesteście tutaj nowi, to też możecie się przestraszyć sposobu, w jaki ja się modlę. Ale ja się modlę w sposób szczery. Ja po prostu sobie rozmawiam z Bogiem. Ja po prostu zażartuję sobie od czasu do czasu, ale jestem szczera. Bo wiem, jak wyglądają modlitwy, w których po prostu mówię coś, yy, nawet nie od serca, tylko z samego mechanizmu, który znam. I takiego czegoś Bóg nie chce. On nie chce takiego wyklepanego mówienia, że Boże, proszę Cię o to i o to i o to i dziękuję Ci za to i za to i za to. Tylko prosto z mostu, Boże, czy Ty to widziałeś?
Czy, czy ci ludzie, daj mi cierpliwości do tych ludzi, bo ja po prostu nie wytrzymam, nie wytrzymam z nimi. Tak jakby ja sobie z Bogiem, jak się modlę, to rozmawiam też w taki sposób i rozumiem, że dla niektórych to może być masakra, bo przecież tu trzeba mieć szacunek do Boga i tak dalej, ale do Bo- z Bogiem trzeba być szczerym. I trzeba pokazywać Mu swoje uczucia, bo On też chce usłyszeć od nas prawdy, a nie tylko wyklepanego po prostu zdania. Okej, jesteśmy na rozdziale szóstym i co? I poczytamy sobie troszeczkę o tym, czego Bóg nienawidzi. Czyli temat idealny na dzisiaj. <laughs> Okej, rozdział sześć. Syn mój, jeśli poręczyłeś za swojego bliźniego i dałeś porękę za obcego, związałeś się słowami ust twoich, schwytany jesteś mową twoich ust. Okej, masło maślane, mające sens, ale tutaj pragnę wam przypomnieć, że Biblia bardzo często nam mówi o tym, jak ważne jest to, w jaki sposób my mówimy, jak ważne jest to, co my mówimy. Więc jak jesteś osobą, która mówi, że to, to i tamto, to pamiętaj o tym, że to, co wymówisz ze swojej buzi, ma moc niesamowitą. Tak jakby modlisz się tą buzią. Wyklinasz niektóre osoby tą buzią, w dobry czy w zły sposób, bo można i tak, i tak. Można wyklinać demony z danej osoby, a można na, po prostu najeżdżać te demony na inne osoby. Więc nasza buzia w Biblii bardzo często jest po prostu przypominane, że nasz język i słowa, które my wypowiadamy, mają gigantyczną moc. Więc tutaj jest przypomnienie o takich rzeczach, zwłaszcza że Biblia nam też mówi, że mamy nie obiecać, a tutaj mamy powiedziane, że jeśli jesteś osobą, która poręczy za kogoś albo za obcego, no to pamiętaj, że to jest coś z twoich słów, co mówisz. Tak jakby odpowiedzialność za to, a słowa są bardzo ważne. Trzy. Jest napisane tak. Uczyń więc tak, synu mój, uwolnij się, gdy wpadłeś w ręce swojego bliźniego. Idź, upokorz się i nalegaj na twego bliźniego. Nie daj snu swoim oczom i nie pozwól powiekom drzemać. Pięć. Uwolnij się jak sarna z rąk myśliwego i jak ptak z ręki ptasznika. Idź do mrówki leniwcze, przypatrz się jej drogom i bądź mądry. Czyli tutaj po prostu chodzi o to, że ty na przykład obiecałeś komuś, nie wiem, idziesz, na przykład masz ziomka, powiedzmy, że jesteś ziomkiem i wiesz, że chłop ma problem z paleniem, czy z piciem, czy coś tam, ale ty siedzisz u niego w domu i mama, mama do ciebie podchodzi i prosi cię: Mógłbyś pilnować jego z tym i z tamtym. Mógłbyś pilnować z tym, bo ja chcę, żeby wiesz, to i tamto i tak. Tak, obiecuję, obiecuję, że tak zrobię, będę pilnować Kasi, będę pilnować Łukasza, będę pilnować tej i tej osoby, Oli czy Wojtka, tak, przypilnuję tej osoby, spoko. Proszę pani, niech się pani nie martwi. Nie dość, że obiecujesz, a w Biblii jest napisane, że nie mamy obiecywać, mamy powiedzieć albo tak, albo nie. Bo nie mamy na co obiecać. My nie mamy takiej mocy, że my nawet nie wiemy, co się stanie w kolejnej sekundzie. To czemu mamy obiecać przyszłość, tak jakby my nie jesteśmy wróżbicami? Możesz sobie myśleć, że a, obiecuję sobie, że to i tamto, ale ty za trzy sekundy na przykład stracisz oddech. I koniec. Nie obiecujemy. Nie obiecujemy na nic i pod żadnym względem. I tutaj jest takie trochę powiedzenie, że wiesz, jak na cokolwiek i komukolwiek obiecałeś cokolwiek, czy mm, powiedziałeś, że będziesz pilnować w ten i w ten sposób, to z jednej strony bierzesz tak bardzo ważną mm, obietnicę na siebie, ze względu na to, że ty w tym momencie masz taki obowiązek, żeby pilnować tej osoby, wiedząc, że ta osoba niekoniecznie sama siebie będzie pilnować. I ty będziesz odpowiadał za to, co obiecałeś, ze względu na to, że tak, ta osoba działa w ten sposób, ale ta osoba nic nie obiecywała. Ty obiecywałeś za tą osobę. Tak samo jeśli chodzi o długi, tak samo jeśli chodzi o pieniądze. Wiecie, to też wiąże się w jeszcze bardziej gorszy sposób, bo pieniądze z ludzi naprawdę robią demony, więc to już jest w ogóle inna sprawa. Ale o co chodzi z tym porównaniem? Sarna, okej, dobra, sarna ucieka, okej, kminimy to. Ptak od ptasznika, wiadomo, są kolekcjonerzy ptaków, którzy sobie po prostu je łapią i ucieka, jest to zrozumiałe. Czyli od osoby takiej pospolitej, jeśli chodzi o łapanie danych rzeczy. Uwolnij się od czegoś takiego. I szóstka jest takim fajnym, bardzo fajnym wersetem, ja mam to podkreślone na czerwono. Idź do mrówki. Ja pierwszy raz jak to przeczytałam, to była taka, aha, mrówki? Serio? Jest tyle zwierząt na świecie, po co mrówka? Mrówka jest taka mała, pyrduś taki, ile wiadomo co, ledwo co widać. Mrówka jest po pierwsze najsilniejszym zwierzęciem na świecie. Ogarniacie? Nie słoń, nie lew, nie cheetah, mrówka. Bo mrówka jest w stanie podnieść, wiecie, takie małe coś jest w stanie podnieść chyba dziewięćdziesiąt procent więcej masy niż swojego ciała. Czyli to jest tak, jakbym ja na przykład, nie wiem, podniosła e, Jesteś, nie wiem, z matematyki jestem do bani, <laughs> ale powiedzmy, że jakbym miała podnieść yy, takiego jeepa, to by było takie porównanie. Taka rzecz troszeczkę niemożliwa dla mnie, dla mrówki to jest takie normalne. Mimo tego, że my sobie widzimy takie mrówki, które podnoszą orzechy, ten orzech może ważyć, nie wiem, pięćset gramów, a mrówka może ważyć zero przecinek zero zero cztery. I to jest już dziewięćdziesiąt procent więcej niż sama mrówka waży. Więc tu jest napisane: idź do mrówki, leniwcze. <laughs> Czyli mamy mrówkę, najsilniejsze zwierzę na świecie. Najsilniejsze, tak jakby najbardziej pracujące też. Mrówki są bardzo pracowite. I mamy takie porównanie, idź do mrówki, czyli do takiej najsilniejszej, najbardziej pracowitej, leniwcze. Nie żeby coś, ale Biblia tutaj sobie tak troszeczkę mówi, stary, słuchaj, ogólnie to mm, no, możesz więcej pracować, nie? I ty jak jesteś taką mrówką w tym momencie, to też sobie możesz myśleć, jeszcze więcej nie mam kiedy. Ale tutaj akurat jest takie porównanie, więc uwielbiam to, co tutaj jest napisane. Idź do mrówki leniwcze. Dzięki ci wielkie Bible za to, że w tym momencie po prostu mnie tutaj urażasz. <laughs> Bo przypominasz mi o tym, że mam iść w momencie yy, tak jakby porównania samego tego do zwierzęcia leniwca, nie? Samo słowo leniwy, nie? Leniwiec. Ja wiem, że ja sobie lubię w- poleżeć czasami na ziemi i oglądać TikToki i tak dalej, ale nie trzeba mi tutaj mówić, że jestem <laughs> leniwcem. A jednak jest napisane. I co jest napisane po- później? Przypatrz się jego drogom i bądź mądry. Dzięki Biblia za to, że mi mówisz, że ja nie jestem mądrą osobą. Dzięki ci wielkie. <laughs> Tak jakby ten werset jest takim policzkiem, takim, takim strzałem w policzek, żeby sobie przypomnieć, że słuchaj, no, no nie bądź debilem i nie rób czegoś, czego nie powinieneś, tylko idź i bądź mądry i pracuj. Dobra, lecimy dalej. siedem jest napisane tak. Chociaż nie ma ona wodza, ani przełożonego, ani pana, to w lecie przygotowuje swój pokarm i gromadzi w żmiwa, żmi, żniwa swą życzliwość. Jak długo będziesz leżał, leniwcu? Nie wiem. <laughs> Kiedy wstaniesz ze swojego snu? Ja lubię spać. I powiem wam, że mega mnie to drażni, jak czytam Biblię i pisze mi, że jestem leniwa, a mam takie, kurczę, pracuję tu, tu i tu, o co chodzi, albo masz nie spać tyle i tyle, a ja kocham sen.
Ja kocham tą ciszę i ten spokój, jaki mam. I powiem wam, że nieraz mam ochotę po prostu spać i nie wstać. Nie w kontekście takim, że nie chcę mi się z łóżka wstać, tylko nie chcę po prostu już wstać. Więc mam takie czasami, kurczę, czemu aż tak Bóg tego nienawidzi, że nam tak mówi, żeby nie zakochać się w snu, nie zakochać się w takim lenistwie. Z jednej strony to rozumiem, bo to jest takie zaniedbywanie tego całego daru, który nam Bóg dał, a z drugiej strony mam takie, ja też zasługuję na odpoczynek. Ja też pracuję ciężko, ja też zasługuję na odpoczynek. Więc czytam Biblię i dowiaduję się więcej. <laughs> Okej, lecimy dalej. dziesięć jest napisane tak. Jeszcze trochę snu, trochę drzemania, trochę założenia rąk, aby zasnąć. A twoje ubóstwo przyjdzie jak podróżny i twój niedostatek jak mąż uzbrojony. Człowiek nikczemny i niegodziwy chodzi z przewrotnością na ustach. Mruga swymi oczami, mówi swymi nogami, wskazuje swymi palcami. Przewrotność jest w jego sercu. Stale knuje zło i sieje niezgodę. piętnaście. Dlatego nagle spadnie na niego nieszczęście. Nagle zastanie złamany i pozbawiony ratunku. Wow. Okej. szesnaście. szesnaście jest napisane tak. Jest, jest sześć rzeczy, których nienawidzi Pan. Siedem budzi w nim obrazę. siedemnaście jest napisane tak. Wyniosłe oczy, kłamliwy język i ręce, które przelewają krew niewinną. Jak ktoś to czyta i ma takie, o co chodzi, to powiem wam, że wyniosłe oczy to jest trochę wiadomo, o co chodzi. Kłamliwy język i ręce, czyli jak się plotkuje, jak się okłamuje kogoś, jak się wmawia komuś jakieś rzeczy, pracuje się nie w jakiś sposób powinien. Ale tutaj też mamy napisane, że ręce, które przelewają krew niewinną. Wiele osób widzi tematy, jakie są, które są kontrowersyjne, które są, wiecie, mówiono niby, że w Biblii nie ma nic na ten temat. Jest napisane tutaj dużo na ten temat. Siedem rzeczy, których Bóg nienawidzi, jak ktoś przelewa niewinną krew.
Możecie się zacząć zastanawiać, o co chodzi. Ja tutaj nie będę mówić tego słowa, bo zaraz będę mieć shadowbana po prostu z YouTube'a, bo to są słowa, które są sensitive. Ale to podchodzi pod wszystko. Nie tylko pod ludzi. Nie tylko pod zwierzęta. Ale też wszystko inne. Niewinne. Dobra, lecimy dalej. osiemnaście. Serce, które knuje złe myśli. Nogi, które spiesznie biegną do zła. Fałszywy świadek, który mówi kłamstwa i ten, który sieje niezgodę między braćmi. Czyli osoba, która po prostu kłamie na prawo i lewo tylko po to, żeby skłócić dane osoby. Szuka takiego guza w całym, dziury w całym, nie guza. Guza też można szukać, ale to w innym kontekście. Także, no fajnie. Mamy taką wiedzę, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, czego Bóg nienawidzi. Jak jeszcze nie wiedzieliście, od czego się trzymać z dala, nie licząc tego wszystkiego, co jest napisane w dziesięciu przykazaniach, że jak mamy się zachowywać, czyli od razu nam mówi, jak mamy się nie zachowywać, to tutaj macie dodane jeszcze, czego macie nie robić. dwadzieścia jest napisane tak: synu mój, strzeż przykazań twego ojca i nie odrzucaj prawa twojej matki. Przewiąż je na zawsze do serca twego i zawieś je na swojej szyi. Gdy będziesz chodził, poprawi, poprowadzę, poprowadzę cię. Gdy zaśniesz, strzec cię będę, a gdy się obudzisz, będzie mówi, będę mówić do ciebie. Czyli taka trochę obietnica od Boga, nie? Że będziesz czynił w dobry sposób, to ja będę ciebie bronił dalej i będę bronił naprawdę w niesamowity sposób, jeśli chodzi o jakieś rzeczy, ale z drugiej strony ta obietnica też wiąże się z tym, że mamy takie ostrzeżenie przed nierządem i mamy takie ostrzeżenie przed tym, że będą się działy takie rzeczy w naszym życiu i trzeba się będzie po prostu zabezpieczyć przed tym, przygotować na to. Mm, dobra. Skończyliśmy na dwudziestym trzecim, bo przykazanie jest pochodnią, prawo światłością, a upomnienie do karności swą drogą życia. Aby cię strzegły przed złą kobietą i przed gładkim językiem obcej kobiety. Nie pożądaj w twoim sercu jej piękności i niech cię nie łowi swymi powiekami. dwadzieścia sześć jest napisane tak: bo dla kobiety nierządnej zubożeje człowiek o kawałek chleba, a żona cudzołożna czyha na czyn, cenne życie. No, czyli takie ostrzeżenie znowu. Tutaj mamy znowu takie ostrzeżenie przed y, niemoralnością i szukaniem czegoś poza małżeństwem, jak się już jest w małżeństwie.
dwadzieścia siedem jest napisane tak. Czy może ktoś wziąć ogień w zanadrze, a jego szaty się nie spalą? dwadzieścia osiem. Czy może ktoś chodzić po rozżarzonych węglach, a jego nogi się nie poparzą? Tak ten, kto wchodzi do żony swego bliźniego, ktokolwiek ją dotknie, nie będzie bez winy. trzydzieści. Nie pogardza się złodziejem, jeśli kradnie, by nasycić swoją duszę, będąc głodnym. Ale jeśli go złapią, zwróci siedmiokrotnie albo odda cały dobytek swego domu. trzydzieści dwa. Lecz kto cudzołoży z kobietą, jest pozbawiony rozsądku. Kto tak robi, gubi swoją duszę. Czyli mamy napisane, że nieważne co będziemy robić, to i tak będziemy odpowiadać za swoje grzechy. Ale za niektóre grzechy po prostu zapłacimy dużo więcej. Kamera mi się rozładowała, także nie wiem, w którym momencie skończyłam, ale myślę, że to jest werset trzydziesty trzeci, na którym skończyliśmy. Także, moi drodzy, w trzydziestym trzecim jest napisane tak. Znajdzie chłostę i wstyd, a jego hańba nie będzie zmazana. trzydzieści cztery. Bo zazdrość rozpala gniew mężczyzny i nie będzie pobłażała, pobłażał, przepraszam, pobłażał w dniu zemsty. trzydzieści pięć. Nie będzie miał wstępu na żaden okup i nie przyjmie darów, choćbyś najwięcej mu dał. Damn. Trochę, trochę takie yy, zrozumiałe, jeśli chodzi o yy, karę, ale wow. Tak czy siak. Okej, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o rozdział szósty. I jeśli chodzi o moje notatki, które ja tutaj mam zapisane y, po bokach, to po prostu pamiętaj, mam napisane tak, take responsibility for your own actions. Czyli pamiętaj, że ty odpowiadasz za swoje własne czyny i za swoje własne myśli i to, gdzie to cię prowadzi. Módl się do Boga, żeby On cię prowadził bliżej Niego i żeby twoje myśli i twoje czyny dążyły ku Jego miłości i ku Bogu, a nie gdzieś indziej. I też mam napisane tutaj taką fajną rzecz, jak oglądałam właśnie kazanie, to miałam napisane, tak jakby pastor jeden powiedział coś i, i to mi tak w głowie bardzo, ale to bardzo się mm, po prostu zagnieździło. To, że my czytamy Biblię.
To jest super. To, że my chcemy ją zrozumieć, jest super. Ale sposób, w jaki my ją rozumiemy i wyciągamy dane wersety, żeby u nas w życiu miały sens, nie jest dobry. I mam napisane tak: The society needs to adapt to the Bible, not the other way around, because it's the word of God against feelings of the world. Czyli, tłumacząc na język polski, nasza po prostu społeczność, ludzie, którzy się znajdują na ziemi, muszą zacząć rozumieć Biblię i z nią, nią się kierować, a nie w drugą stronę, że wasze uczucia kierują wami i dlatego u- używacie ten werset i dlatego używacie ten werset, ale reszta to tak słabo. Tak jakby to jest Boże Słowo i nim się musimy kierować, a nie tym, co nam dają uczucia, które są od świata. Bądźmy szczerzy. I jeszcze jeśli chodzi o takie inne notatki, które, że tak powiem, bardziej mogłyby wam utknąć w głowie, to mam takie napisane, że my i tak będziemy płacić za swoje własne czyny, za swoje własne grzechy. Więc dobrze jest, żeby pilnować się ich, a nie prosić kogoś innego, żeby się pilnował naszego zachowania. Okej, moi drodzy, to był rozdział szósty. Dziękuję za oglądanie. Jutro będzie werset siódmy. Widzimy się u mnie na kanale, u Was na ekranach. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję za to, że jesteście tutaj ze mną i niech Wam Bóg błogosławi. Trzymajcie się. Pa, pa.